Drodzy czytelnicy i widzowie Gazety Olsztyńskiej, chciałbym przy okazji tych świąt Bożego Narodzenia złożyć najserdeczniejsze życzenia. Wiemy, jak bardzo potrzebujemy w te święta bliskości. Te święta właśnie o tym nam mówią. Ta decyzja Pana Boga, aby przyjść i zamieszkać wśród nas, aby stać się tym najbliższym, jak to jest możliwe nam, ludziom, rozumiejąc to, co jest naszą potrzebą ludzką, to wszystko skłania nas do tego, aby właśnie w te święta, przywołujące to Boże wydarzenie, zbliżyć się także między sobą. Wiemy, jak to jest istotne w naszych relacjach, jak bardzo potrzebujemy bliskości drugiego człowieka. Narażamy te nasze relacje często poprzez nieodpowiednie słowa, zachowania i mamy taką okazję, aby to wszystko uzdrawiać. Właśnie w tym czasie świąt Bożego Narodzenia jest to okoliczność niezwykle sprzyjająca. Moje życzenia są takie, abyśmy ten czas ku temu wykorzystali. Byśmy czy życzenia, czy łamanie się opłatkiem, czy każdą inną okoliczność spotkania świątecznego wykorzystali ku temu, aby odbudować relacje między sobą, aby przybliżyć się do siebie i starać się rozumieć siebie nawzajem jak najbardziej, by ta wspólnota, którą budujemy, była wspólnotą, która nas buduje, tworzy środowisko, w którym chcemy żyć, chcemy wspólnie działać. I niech dobry Bóg nam w tym błogosławi. Wesołych, radosnych świąt.